Jonasson, Jarosław Hampel, Greg Hancock i najbliżej bandy Niels Christian Iversen. Poszli! To się mogło źle skończyć. Równy start całej czwórki. Na prowadzeniu Thomas Jonasson. Jarosław Hampel spada na ostatnie miejsce. Niebezpieczna sytuacja. Niels Christian Iversen spada na ostatnie miejsce. Niels Christian Iversen ostatni. Niebezpieczna sytuacja. Na prowadzeniu Jarosław Hampel, a za nim Thomas Jonasson traci pozycję. Sytuacja zmienia się diametralnie. Jeszcze jedno okrążenie i poznamy zwycięzcę. Wejście w ostatni łuk. Jarosław Hampel wygrywa.